Dzień dobry, moi drodzy, witajcie na naszym kanale. Ja się nazywam Adrianna Wilk i dziś przychodzę do Was z kolejną porcją politycznych informacji. Odejście Szymona Hołowni z polskiej polityki i całe zamieszanie wokół jego partii to kolejny dowód na to, jak bardzo fałszywe były hasła o tak zwanej trzeciej drodze. To, co miało być alternatywą dla wyborców zmęczonych sporem pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską, okazało się zwykłą atrapą, przygotowaną jedynie po to, aby w odpowiednim momencie zostać przejętą przez Donalda Tuska. Hołownia, który kreował się na poważnego polityka, marszałka, lidera i moralny autorytet, dziś ucieka z Polski jak szczur z tonącego okrętu, pozostawiając swoich wyborców oszukanych, a posłów bez realnego przywództwa. To zdrada wobec tych wszystkich, którzy mu zaufali. Nie jest bowiem żadnym przypadkiem, że właśnie teraz pojawia się Ryszard Petru. Człowiek, który skompromitował się swoją Nowoczesną, który zostawił tam bałagan i długi, dziś wraca, by przejąć Polskę 2050. Nie robi tego z potrzeby serca czy troski o wyborców, tylko dlatego, że jest idealnym wykonawcą planu Donalda Tuska. To Tusk potrzebuje w Sejmie pełnej kontroli nad swoją koalicją, a Polska 2050 to kawałek tortu, który trzeba po prostu połknąć. Kto lepiej nadaje się do tego zadania niż Petru? Człowiek bez kręgosłupa, gotowy na każde ustępstwo wobec swojego politycznego sponsora. Wszystko to jest układanką, w której od samego początku chodziło o jedno – przejęcie wyborców, którzy uwierzyli w Hołownię. Tysiące ludzi oddało swój głos, wierząc w nową jakość. Dziś okazuje się, że ich głos od początku był głosem na Tuska. Każdy, kto zaufał Hołowni, wprowadził do Sejmu posłów, którzy teraz zostaną podporządkowani Platformie Obywatelskiej. To zdrada wyborców, a także cyniczna gra, której celem było tylko to, aby Donald Tusk mógł jeszcze mocniej zabetonować polską scenę polityczną. Przecież Hołownia nie tylko zawiódł, on uciekł. Jego plan robienia kariery międzynarodowej pokazuje jasno, że Polska była dla niego tylko trampoliną. Zamiast pracować na rzecz obywateli, on woli szukać wygodnego fotela w Organizacji Narodów Zjednoczonych. To jest policzek dla każdego Polaka, który zaufał, że Hołownia będzie pracował tutaj na miejscu. Wziął mandat, zebrał ludzi, zbudował ugrupowanie, a teraz zostawia je na pastwę losu, byle tylko znaleźć dla siebie ciepłą posadkę w strukturach międzynarodowych. Petru w tym układzie jest jedynie pionkiem. Wszyscy dobrze pamiętamy jego kompromitację, gafy i sposób, w jaki pogrzebał projekt Nowoczesnej. A teraz ma być ratunkiem dla Polski 2050. To kpina z wyborców.
Tusk nie potrzebuje tam lidera z charyzmą. On potrzebuje człowieka, który w milczeniu przyjmie wszystkie rozkazy i podpisze każdy dokument, który będzie zgodny z linią Platformy. Petru nadaje się do tego idealnie, bo od lat funkcjonuje jako człowiek, który nie ma własnego zdania, a jego polityczne pomysły kończyły się zawsze katastrofą. Tak naprawdę nie mamy więc do czynienia z żadnym konkursem na przewodniczącego. To tylko teatrzyk, którego wynik został już ustalony. Jeśli Petru zgłosił swoją kandydaturę, to dlatego, że dostał zielone światło od Tuska. O tym, kto będzie przewodniczącym, nie zdecydują wyborcy ani członkowie tej partii. Zadecyduje Donald Tusk, bo Polska 2050 już została wpisana w jego plan polityczny. Hołownia jeszcze niedawno obiecywał, że nigdy nie sprzeda się Platformie. Mówił o nowym stylu polityki, o wartości, o autentyczności. Dziś okazuje się, że były to tylko puste słowa. W rzeczywistości jego projekt był od początku planowanym przyczółkiem dla Donalda Tuska, który teraz bez większego wysiłku przejmie całość. Ludzie, którzy mieli nadzieję na zmianę, zostali oszukani. To dramat tych, którzy naprawdę wierzyli, że trzecia droga będzie istnieć. Ale to nie tylko zdrada Hołowni wobec jego wyborców. To także sygnał, że w polskiej polityce już nie ma miejsca na niezależność. Każdy projekt, który rośnie w siłę, prędzej czy później zostaje albo zniszczony, albo przejęty przez Tuska. Taka jest brutalna logika obecnego układu władzy. A rząd Tuska na tym korzysta, bo im mniej różnorodności, tym łatwiej wszystkim sterować. Nie wolno też zapominać, że Polska 2050 wprowadziła do Sejmu 30 posłów. To nie mała grupa, która może decydować o losach wielu ustaw. Teraz ci posłowie zostaną automatycznie wpisani w Koalicję Obywatelską, a ich głosy będą traktowane jak głosy Platformy. W praktyce oznacza to, że Tusk nie tylko ma większość, ale także kontrolę nad każdym elementem swojego rządu. To sytuacja, w której demokracja staje się atrapą, a parlament tylko maszynką do głosowania. Czy ktoś jeszcze wierzy, że Hołownia był kiedykolwiek niezależny? Wszystko wskazuje na to, że nie. Jego dzisiejsza ucieczka i oddanie partii Petru tylko potwierdzają, że ten projekt od początku był skazany na podporządkowanie Tuskowi. A ci, którzy jeszcze w to wierzą, są ofiarami jednej z największych politycznych manipulacji ostatnich lat. Zastanówmy się, co to oznacza dla przyszłości. Jeśli Hołownia ucieka z Polski, jeśli Petru zostaje nowym przewodniczącym, to mamy jasny obraz sytuacji. Polska 2050 przestaje istnieć jako samodzielny byt. Staje się przystawką, dodatkiem, niewiele znaczącą satelitą Koalicji Obywatelskiej.
Tusk osiągnął swój cel. Wyeliminował resztki różnorodności i podporządkował sobie kolejny fragment sceny politycznej. W tym wszystkim najbardziej żałosna jest rola samego Hołowni. Polityk, który miał być symbolem nowego otwarcia, kończy swoją drogę jako uciekinier, zdrajca i marionetka. W oczach ludzi, którzy mu zaufali, pozostaje tylko zawód i poczucie, że zostali oszukani. Nie ma już mowy o żadnej trzeciej drodze, o żadnej alternatywie. To była tylko fasada, za którą krył się Tusk i jego plan całkowitego podporządkowania sceny politycznej. Gdy spojrzymy na to szerzej, zobaczymy wyraźnie, że obecny rząd Tuska opiera się na cynizmie i zdradzie. Wszystko, co dzieje się wokół Hołowni i Petru, jest elementem tej samej gry. Chodzi o władzę za wszelką cenę, o likwidację konkurencji, o przejmowanie kolejnych ugrupowań. Nie ma znaczenia, ilu wyborców zostanie oszukanych, ilu ludzi straci nadzieję. Dla Tuska liczy się tylko jedno – pełna kontrola. Warto to sobie jasno powiedzieć. Głos oddany na Hołownię był od początku głosem na Tuska. Każdy, kto dał się nabrać na opowieści o nowej jakości, dziś widzi, że został oszukany. Polska 2050 nie była trzecim wyborem, była tylko pułapką, która miała wyłapać naiwnych. I dziś, gdy Tusk przejmuje ten projekt, wszystko wychodzi na jaw. To nie koniec, bo takie działania mają swoje konsekwencje. Ludzie, którzy dziś czują się zdradzeni, będą szukać nowej alternatywy. I jeśli naprawdę zależy im na niezależności Polski, nie znajdą jej ani u Hołowni, ani u Petru, ani u Tuska. Tam nie ma żadnej niezależności, jest tylko gra o władzę, w której obywatel zawsze przegrywa. Dziękuję Wam za oglądanie naszego materiału. Zachęcam, abyście zasubskrybowali ten kanał i kliknęli ikonkę dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden nowy film. Będzie mi też niezmiernie miło, jeżeli pozytywnie go ocenicie i napiszecie komentarz dla statystyk, aby dołączyć do walki z niekorzystnym dla nas algorytmem. Do usłyszenia.